Dzień dobry. Witam Państwa na konferencji prasowej zatytułowanej Lawendowy Dzień. Razem zbudujemy świadomość o padaczce, odbywającej się w przededniu Międzynarodowego Dnia Padaczki, w tym roku obchodzonego na całym świecie już po raz 12. W konferencji udział biorą pani senator Beata Małecka-Libera, przewodnicząca Senackiej Komisji Zdrowia, pan profesor Konrad Rejdak, prezes Polskiego Towarzystwa Neurologicznego, konsultant wojewódzki w dziedzinie neurologii i kierownik Kliniki i Katedry Neurologii Uniwersytetu Medycznego w Lublinie, a także pani Alicja Lisowska, prezeska Fundacji EPI-Bohater. Uprzejmie proszę o zabranie głosu panią przewodniczącą Beatę Małecką-Liberę.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, jako przewodnicząca Senackiej Komisji Zdrowia, ale także w imieniu wszystkich naszych członków Komisji Zdrowia, chciałabym dzisiaj Państwa zainteresować bardzo ważnym tematem: osobami chorymi na padaczkę. Jutro, 26 marca, jest Międzynarodowy Dzień Święto Chorych na Padaczkę. Myślę, że w Polsce niewiele osób wie, że taki dzień obchodzimy. A chorych na padaczkę w naszym kraju jest około 400 tysięcy. To są osoby, które żyją wśród nas, z którymi się spotykamy, rozmawiamy, często nie wiedząc o tym, że cierpią na takie schorzenie. Często mówimy o chorobach onkologicznych, o chorobach kardiologicznych, wskazując, jakie to ważne wyzwanie zdrowotne dla systemu ochrony zdrowia. Zapominamy o dużej grupie chorób, chorób na choroby neurologiczne, gdzie padaczka jest najczęstszą przewlekłą chorobą neurologiczną. Dzisiejsza konferencja ma przede wszystkim na celu podniesienie świadomości wśród naszego społeczeństwa. Edukacja zdrowotna jest ogromnie ważnym elementem także w terapii i w postrzeganiu osób chorych. Osoby, które chorują na padaczkę, często są stygmatyzowane. To wynika po prostu z braku wiedzy. I dzisiaj tą naszą konferencją i tym przekazem do Państwa chcemy to odczarować. Wierzę, że w następnych latach wiedza na temat padaczki będzie coraz szersza i że osoby, które chorują na tę chorobę, będą mogły liczyć na wsparcie nasze, naszych lekarzy, systemu opieki zdrowotnej. Dziękuję.
Bardzo dziękuję i uprzejmie proszę o zabranie głosu pana profesora Konrada Rejdaka, prezesa Polskiego Towarzystwa Neurologicznego, kierownika Katedry i Kliniki Neurologii Uniwersytetu Medycznego w Lublinie. Proszę bardzo.
Bardzo dziękuję. Chcę przede wszystkim podziękować pani senator i całej Komisji Zdrowia za wsparcie tej inicjatywy i zainteresowanie się tak ważnym tematem. My jako Polskie Towarzystwo Neurologiczne oczywiście od zawsze wspieramy i walczymy o to, aby podnieść świadomość dotyczącą chorób neurologicznych. A padaczka to choroba szczególna, bo dotyczy pacjentów w każdym wieku. Może manifestować się po raz pierwszy tuż po urodzeniu u dzieci, ale też staje się bardzo częstą chorobą w grupie osób w wieku podeszłym. Wynika to z bardzo różnych przyczyn i etiologii. Mogą to być przyczyny wrodzone, uwarunkowane genetycznie, ale też związane z nabytym uszkodzeniem mózgu, jak udary, urazy czy nowotwory układu nerwowego. Padaczka to termin ogólny. Oznacza, że występują napady padaczkowe spontaniczne, niesprowokowane, a przyczyn może być bardzo wiele i pod tym terminem kryje się wiele chorób czy też zespołów chorobowych o bardzo różnej symptomatologii i przebiegu. Tak ważne, aby dać szansę tym pacjentom na leczenie. Generalnie wiele się zmieniło w tej dziedzinie. 70% osób ma szansę na całkowitą remisję napadów wówczas, gdy zastosujemy dobrze dobrany i skuteczny lek. Niestety około 20-30% pacjentów cierpi na lekooporność, czyli nadal mają napady padaczkowe mimo wielu prób terapeutycznych. My jako Polskie Towarzystwo Neurologiczne walczymy też, aby w Polsce powstał system finansowany przez NFZ diagnostyki przedoperacyjnej padaczki. Dlaczego? Leczenie operacyjne często daje szansę na całkowite wyleczenie wówczas, gdy zostanie usunięte ognisko w mózgu, które generuje napady. Na dzień dzisiejszy niestety system diagnostyki jest słabo wyceniony, jeśli chodzi o nasz system opieki zdrowotnej, więc bardzo ważne, aby udało się to stworzyć i zorganizować. A drugi aspekt to terapia farmakologiczna. Postęp w tej dziedzinie jest bardzo duży. Pojawiają się nowe leki, które dają szansę pacjentom na normalne życie, funkcjonowanie w społeczeństwie. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie profesorze, i uprzejmie proszę o zabranie głosu panią prezes Alicję Lisowską z Fundacji EPI-BOHATER. Przepraszam.
Na początku wielkie podziękowania dla pani przewodniczącej. Jest to dla nas niezwykłe wsparcie. Dla nas, w sensie dla wszystkich chorych, również i dla mnie, ponieważ też jestem osobą chorującą na padaczkę. Najważniejszymi problemami, z jakimi obecnie borykają się pacjenci chorujący na padaczkę, to przede wszystkim niska świadomość społeczna tej choroby, dostęp do nowoczesnego leczenia czy nieprzewidywalność listy refundacyjnej. Z racji jutrzejszego święta podczas tej konferencji chcielibyśmy się skupić na aspekcie rozpowszechniania wiedzy. Epilepsja to najczęściej występująca choroba neurologiczna. Jest specyficzna i wymaga bardzo indywidualnego podejścia do pacjenta. Dlaczego? Ponieważ ilu jest pacjentów, tyle padaczek. Każdy chory ma swój unikatowy zestaw napadów. Gdybyśmy zapytali teraz Państwa, jak należy postąpić z osobą, która jest w trakcie napadu padaczkowego, to większość z Państwa wyobraziłaby sobie osobę, która straciła przytomność, dostała ślinotoku, drgawek. I jest to największy błąd. Istnieje mnóstwo odmian zespołów padaczkowych, które objawiają się na przykład drganiem konkretnej części ciała, zamyśleniem lub doznaniem wzrokowym czy słuchowym. Napadem padaczkowym mogą być również powtarzalne czynności, takie jak na przykład kilkusekundowe mlaskanie. W momencie takiego napadu nie trzeba udzielać standardowej pierwszej pomocy, wystarczy po prostu przeczekać. Co jednak zrobić, gdy jest się świadkiem takiego typowego ataku toniczno-klonicznego, czyli wcześniej wspomnianej utraty przytomności, drgawek, ślinotoku? Na pewno absolutnie nie wolno wkładać nic do ust. To kolejny stereotyp, z jakim mamy w Polsce do czynienia. Próby włożenia jakiegokolwiek przedmiotu do ust mogą spowodować wybicie zębów, a w najgorszym miejscu uduszenie się pacjenta. Jak zatem pomóc? Co zrobić w takiej sytuacji? Przede wszystkim zachować spokój. Następnie należy zabezpieczyć miejsce, w którym znajduje się chory, na przykład pousuwać przedmioty, które leżą wokół niego. I ułatwić oddychanie. W momencie, kiedy chory ma kołnierzyk zapięty, czy też szalik, po prostu poluźnić te rzeczy. Aby ochronić głowę przed urazem, można na przykład zdjąć kurtkę i położyć ją pod głowę. Po zakończeniu ataku chory potrzebuje kilku minut, aby dojść do siebie, więc najlepiej po prostu pozostać przy nim do tego czasu. Czego oprócz włożenia przedmiotów do ust jeszcze absolutnie nie robimy? Nie przenosimy z miejsca na miejsce, nie próbujemy cucić, nie powstrzymujemy na siłę drgawek, nie stosujemy sztucznego oddychania i absolutnie nie podajemy nic do picia.
Niestety to postrzeganie chorych przez pryzmat tych najcięższych ataków, o których wcześniej powiedziałam, i krążące w społeczeństwie stereotypy, na przykład, że epileptyk jest opóźniony umysłowo lub zaraża swoją chorobą, powoduje jego marginalizację w sferze zawodowej czy rodzinnej. Ponieważ, jak wykazują badania Polskiego Towarzystwa Epileptologii, 80% ankietowanych pacjentów z padaczką miało problem po tym, jak dostało napadu w pracy. Wiązało się to oczywiście z jej utratą, zmianą zakresu obowiązków, czy po prostu gorszym traktowaniem. Czym jeszcze mogę zaskoczyć Państwa w kwestii mitów i stereotypów? Przede wszystkim regularna aktywność fizyczna, jakakolwiek, przyczynia się do redukcji napadów, więc zalecane jest, aby chory z epilepsją uprawiał sporty. A jak wygląda ciąża kobiety z padaczką? Wbrew powszechnym mitom, ciąża z padaczką wygląda praktycznie identycznie jak ciąża kobiety zdrowej. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję, pani prezes. Proszę o podsumowanie panią senator.
Szanowni Państwo, po tej konferencji mogę tylko zaapelować, nie bójmy się chorych z padaczką, wyciągnijmy do nich rękę. To są osoby, które bardzo często same w swoim gronie, w swoim środowisku zamykają się, obawiają się tego, jak zostaną przyjęci przez społeczeństwo. Dlatego raczej starajmy się więcej czytać, więcej podnosić swoją świadomość, więcej dowiadywać się na temat tych chorych, aby oni mogli wśród nas normalnie żyć i pracować, co jak pani prezes przedstawiła, jest absolutnie możliwe. Potrzeba nam do tego nowych leków, nowych terapii, centrów wsparcia, o czym mówił pan profesor. To wszystko jest przed nami, będziemy działać. Dzisiaj przypięliśmy sobie charakterystyczne wstążeczki, aby powiedzieć, że jesteśmy z państwem, że pamiętamy i że będziemy mocno wspierać. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Jeśli mają Państwo jakieś pytania, to teraz jest czas na ich zadanie. Proszę bardzo, proszę się przedstawić.
Dzień dobry, Wojciech Laska z redakcji MedExpress. Ja bym chciał zadać pytanie panu profesorowi Rejdakowi. Jak standard leczenia w Polsce padaczki wypada na tle państw Unii Europejskiej? Dziękuję.
Generalnie mamy dobry dostęp do terapii farmakologicznej w naszym kraju. Wynika to po prostu z faktu, że leki w większości nie mają ochrony patentowej, są już w formie generycznej, więc ich koszty są dużo mniejsze. Leki są refundowane zgodnie z ich wskazaniami. Jednakże stale pojawiają się nowe leki, które dają szansę pacjentom Tą z lekoopornością, czyli ci, którzy nie mają szansy na normalne życie, oczekują na coś nowego, na leki o złożonym mechanizmie działania, o innowacyjnym mechanizmie działania. W związku z tym z reguły tu się pojawia największy problem. Są to pojedyncze leki, to nie jest jakiś masowy napływ nowych substancji, więc bardzo nam zależy, aby w sposób płynny były umieszczane na listach refundacyjnych, dlatego że każdy nowy lek stwarza szansę na kontrolę napadów padaczkowych, a tym samym daje możliwość normalnego życia pacjentom.
Bardzo dziękuję. Jeżeli nie ma więcej pytań, to dziękuję Państwu za udział w konferencji prasowej.
Dziękujemy.